Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. Prezes Lubuskiego Związku Nauczycielstwa Polskiego, pani Bożena Mania jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa uprzejmie.
Jutro wielki dzień dla was, chociaż podejrzewam, że jako związkowcy nie macie zupełnie potrzeby ani chęci, żeby tego rodzaju dni w ogóle miały miejsce kiedykolwiek w kalendarzu. Chodzi o to, że jutro pojawicie się państwo na ulicach stolicy tłumnie i będziecie akcentować no, swoje zdanie, swoje podejście do tego wszystkiego, co wiąże się ze zmianami szykowanymi przez rząd w oświacie.
Tak, ładnie pan to zapowiedział i rzeczywiście jedno zdanie z pana wypowiedzi jest słuszne i chcielibyśmy, żeby się nigdy nie wydarzyło. Ta działalność, o której pan mówi, czyli wychodzenie na ulicę, czyli protestowanie, czyli ewentualne strajki, w ogóle jakikolwiek protest. Ale niestety tak się składa i mówię tutaj od bardzo, bardzo wielu lat. Jestem nauczycielką naprawdę i liderką związkową od bardzo wielu lat i to się tak zdarza, że no niestety każdy z rządów ma coś na sumieniu. Natomiast
Właściwie każdy z rządów poszczególnych na przestrzeni ostatnich 20 albo więcej lat zawsze coś tam próbuje robić w oświacie, tak.
tak, zawsze coś majstrował, żeby być eleganckim, majstrował przy edukacji. No bo to każdemu się wydaje, że cóż tam edukacja, tu zmienią, tam zmienią, tu podwyższą, tu oddadzą, tu zabiorą, tu przesuną, a szkoły i tak będą działać, bo jest kreda, jest tablica, no ewentualnie tablica elektroniczna i będzie okej.
A szkoły i tak będą działać.
Ale proszę państwa, dzieci, nauczyciele to nie meble. To nie rzeczy, które się przesuwa z dnia na dzień, które się przesuwa z tygodnia na tydzień i którym zabiera się poczucie wartości. Bo my, Związek Nauczycielstwa Polskiego, tak to odbieramy. Szczególnie te ostatnie działania od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się, że w tych programach wyborczych rządzącej partii jest hasło likwidacja gimnazjów, to już zaczęliśmy się bać, zaczęliśmy widzieć, organizować, pytać.
Chociaż kampanie rządzą się swoimi prawami i czasami po prostu hasła się pojawiają.
Tak, i dlatego myśleliśmy, że może hasło jak hasło, może to będzie chodziło może nie o likwidację, ale o wzmocnienie, o dołożenie do szkół, czy też przygotowanie nauczycieli, psychologów, pedagogów i tak dalej, zmiany programowe.
Czy nawet zmiany programowe, które są trochę delikatniejszą formą.
Więc to wszystko wydawało nam się, że rzeczywiście, bo też jednoznacznie chcę powiedzieć, że Związek Nauczycielstwa Polskiego uważa, że polska szkoła potrzebuje zmian. Polska szkoła potrzebuje zmian, a to dlatego, że jeszcze te 16 lat temu, kiedy powstawały gimnazja, byliśmy na szarym końcu wyników zewnętrznych, <clears throat> o których mówią wszystkie międzynarodowe badania. Dzisiaj, po 16 latach trwania gimnazjów i w ogóle jakby realizacji programu oświatowego, polskie dzieci, polska młodzież jest w pierwszej dziesiątce, a powiedziałabym wcześniej w pierwszej piątce w niektórych przedmiotach Które są badane przez organy międzynarodowe, przez instytucje międzynarodowe i to jest zasługą. Ale to wynikało z tego, że pewne zmiany w tych dziedzinach się, w tej dziedzinie oświatowej się dokonywały.
I dużo ewoluowało, tak.
Ewoluowały oczywiście, bo tak jest i my mówimy tak, potrzeba pewnej ewolucji, pewnych zmian, doskonalenia wszystkiego tego, co będzie służyło dziecku i nauczycielowi, bo to dwa podmioty, które po prostu ze sobą są i tutaj w ogóle nie ma dyskusji. Natomiast to, co proponuje Ministerstwo Edukacji Narodowej, to jest absolutna rewolucja, absolutne przewrócenie wszystkiego do góry nogami, bo też Państwu chcę uświadomić i powiedzieć, że hasło likwidujemy gimnazja nie jest i nie dotyczy tylko tego poziomu nauczania gimnazjalnego.
No tak, z automatu zmienia się cały system, tak.
Bo przecież z automatu zmienia się wszystko, tak, zmienia się system. I w zmianie tego systemu widzimy ogromne problemy, chaos, niedoinformowanie, brak rzetelnej wiedzy, merytorycznej wiedzy, która spowodowałaby, że należy aż takiej rewolucji, bo nie ośmielamy się powiedzieć, że jest to właśnie rewolucja.
I też ministerstwo też mówi, że jest to pewnego rodzaju rewolucja.
Nie ma podstaw merytorycznych żadnych, finansowych drugich żadnych, w tym sensie, że się mówi, że pieniądze 900 milionów złotych na reformę są, tylko że w tych 900 milionach są różne propozycje ich wydania. I to nie jest tylko na to, że się zlikwiduje gimnazja, czy zrobi się nowe krzesełka, czy dywaniki, toalety w nowej szkole.
Toalety.
To jest nieprawda. Te pieniądze już wielokroć zostały wydane. Słyszymy to od osób, które o tym mówią i które będą decydowały o tym, na co te pieniądze pójdą.
Pani prezes, a co zmieniło się? My rozmawialiśmy na ten sam temat. Właściwie mam wrażenie, że dokładnie o tym samym gdzieś z półtora miesiąca temu. Powiem szczerze, że myślałem wtedy, to był ten etap, kiedy jeszcze wiele wskazywało, że być może Ministerstwo Edukacji jednak wycofa się z proponowanej ustawy, zwłaszcza że wtedy, jak rozmawialiśmy, chyba dzień wcześniej wpłynęło pismo z innego stosownego ministerstwa, które właściwie torpedowało całkowicie założenia tej ustawy. Dużo się o tym mówiło i wtedy można było jeszcze odnieść wrażenie, że jednak argumenty przekonają rządzących i będą w stanie się wycofać. Mija półtora miesiąca i mam właściwie, że w tej chwili ministerstwo jest jeszcze bardziej przekonane o słuszności tego projektu.
Tak, ponieważ w Sejmie odbyła się już debata, odbyło się głosowanie i po prostu ustawa de facto jest, tak? Teraz ona jeszcze pójdzie do Senatu, do podpisu prezydenta i tak dalej. W związku z tym to są tak, mamy wrażenie, że to pójdzie ekspresowo, to mało powiedziane.
No to pójdzie ekspresowo jak zawsze.
Chodzi teraz o to, że ta manifestacja, która odbędzie się jutro, 19 listopada na Placu Piłsudskiego mamy nadzieję, że już z informacji naszych wynika, moich okręgowych, czyli wojewódzkich, że z województwa lubuskiego jedzie 15 autokarów. Jedzie, reprezentowany będzie każdy powiat oraz jadą także, zmobilizowały się małe ośrodki oświatowe, takie jak na przykład no 50 osób w autokarze średnio licząc, tak?
No 15 autokarów to lekko licząc jest kilkaset osób. Tak?
Niektóre są większe, na przykład z Międzyrzecza jest prawie 70-osobowy autokar duży. Ale są małe ośrodki, się także zmobilizowały. Jedzie na przykład Skwierzyna, Nowe Miasteczko. To nie są, że tak powiem, ośrodki, w których jest dużo nauczycieli, ale widać. Leży na sercu nie tylko nauczycielom, ale także związkowcom, ale także samorządowcom, ale także rodzicom, ponieważ w tych autokarach będą jechali reprezentanci tych właśnie grup społecznych.
Tyle, że ja osobiście obserwując naszą politykę mam wrażenie, że nawet gdyby was tam przyjechało 200, 300, 500 tysięcy osób pojawiło się na ulicach, to i tak to mleko już się rozlało i właściwie nikt z ustawy się nie wycofa.
Bo ja
Więc możecie ewentualnie liczyć na to, że zostanie ona w jakiś sposób znowelizowana. Natomiast likwidacja, wygaszanie, czy jakkolwiek by tego nie nazwać, gimnazjum i zmiana tego systemu staje się faktem.
no <clears throat> chciałabym, żeby te słowa pana się nie sprawdziły i jadąc tam dzisiaj w nocy, liczymy na to, że tak się stanie, że otrzeźwienie tych, którzy o tym decydują, będzie. Bo proszę państwa, efekty tej zmiany, radykalnej, rewolucyjnej zmiany, nazwanej dobrą zmianą, dla nas jest to niedobra zmiana i dla nauczycieli, i dla samorządowców, i dla rodziców, będą widoczne i efekty tego będą za 15-20 lat dopiero. Bo to dziś, bo zaczyna się ona w 2017, pierwszy efekt, młodzież, która kończy ósmą klasę, wyjdzie na przełomie lata 2019-2020 i tak dalej, i tak dalej. Matura pierwsza będzie jeszcze później. W związku z tym efekty tego będą na pewno później. Tylko chodzi nam o to, tak, to jest, tak, oczywiście, ale to nie może być tak, że nie ma ciągłości.
I to jest dość wygodne dla rządzących, bo nikt nie wie, kto będzie rządził za 10 lat, tak?
Przecież państwo to ciągłość, przecież istniejemy tyle lat, tak? Nie było państwa w czasie zaborów, nie było oświaty w czasie II wojny światowej, czyli 39-45, ale było nauczanie. Związek Nauczycielstwa Polskiego ma chlubną tradycję tajnej organizacji nauczycielskiej. To tam kształcono młodzież na wszystkich i studentów na wszystkich poziomach edukacyjnych. Więc to nie jest tak, że nie będzie edukacji, bo będzie kreda, będzie, tak jak powiedziałam, tablica, być może multimedialna, ponieważ
Tyle, że może zdarzy się tak, jak pani powiedziała wcześniej, że kolejni rządzący znowu będą wracali do jakichś zmian w systemie.
tak, będą chcieli znowuż majstrować przy tym bardzo newralgicznym, bardzo delikatnym elemencie życia społecznego w Polsce i w ogóle na świecie, jakim jest edukacja. Bo to, że próbuje się tę edukację, że tak powiem, przekładać z jednej szufladki do drugiej, zmieniać i tak dalej, to tak jak powiedziałam, jest to niestety domeną prawie wszystkich rządów, ale to, co się dzieje dzisiaj, napawa nas naprawdę strasznie ogromnym strachem, ponieważ ten chaos organizacyjny, chaos finansowy, chaos informacyjny dla rodziców i dla samego dziecka naprawdę będzie okropny i okrutny. Bo przypomnę, w żadnym kraju na świecie nie ma obniżenia edukacji z 9 na 8 lat, a tutaj mamy do czynienia z takim przykładem. Chcę powiedzieć, że Związek Nauczycielstwa Polskiego nie jest sam w tych protestach. To nie jest tak, że tylko my, <clears throat> liderzy, jesteśmy przeciwni, bo nie liderzy, tylko statystyczny nauczyciel w szkole języka polskiego, matematyki, fizyki. Bo jak się dowiedział, dzisiaj przypomnę, zwykli ludzie, którzy z nami jadą, ale chcę powiedzieć, że dzisiaj nie mamy podstaw programowych i siatki godzin.
A poza tym też zwykli ludzie, którzy też z wami będą jechali do Warszawy, tak.
W niektórych tylko. I już nauczyciele natychmiast reagują, patrząc i próbują, mówią nam, że ta siatka godzin jest absolutnie nieadekwatna do tego, co jest. Ja przypomnę, że w szkołach podstawowych nie ma gabinetów i klasopracowni, jak to kiedyś nazywaliśmy, czy pracowni sensu stricte biologicznych, chemicznych, fizycznych. Trzeba je po prostu zrobić. A gimnazja, na które wydano 900 milionów, czy miliardów nawet, w każdym razie ogromne pieniądze na to, żeby te gimnazja wybudować, wyposażyć. Są to w tej chwili najlepsze, najbardziej
Doposażone, porządne szkoły, tak.
doposażone, porządne szkoły z nowoczesną automatyką i tym wszystkim, co uczniowi jest potrzebne. I dzisiaj co się stanie? Pani minister mówi, że nie będzie wolnych sal, nie będzie wolnych szkół, ale przecież zmiana sieci szkół, zmiana obwodów spowoduje, że dla jednego, drugiego czy dziesiątego dziecka i rodzica będzie to zmiana dojścia do szkoły. Skoro dziecko miało szkołę zaraz przez ulicę albo kawałeczek, to teraz być może przy zmianie obwodów, zmianie sieci będzie musiało do tej szkoły dojechać. Więc to właśnie o tym mówimy.
No pewnie zmieni się też rejonizacja, która przez cały czas funkcjonuje, tak.
To jest ta właśnie, to są te obwody szkół, o których mówimy, one inaczej nazywane są rejonizacją i właśnie to będzie, więc dla dziecka, dla rodzica to będzie naprawdę ogromny problem. Dalej, mówiąc o tym, że Związek Nauczycielstwa Polskiego nie jest sam w tym proteście, nie jest sam w tych wytykaniu czy pokazywaniu może błędów, które popełnia Ministerstwo Edukacji, nie jest sam, ponieważ powiem Państwu i być może Państwo czytaliście, przecież 100 profesorów wystosowało list do ministra edukacji mówiący o tym, że ta reforma nie ma żadnych podstaw merytorycznych ani naukowych. Później 80 nauczycieli różnych przedmiotów, w tym przedmiotów języka polskiego, przedmiotu jakim jest język polski. Dalej Wystosowali list także nauczyciele roku. Przypomnę, że to była już bardzo jubileuszowa edycja Nauczyciel Roku, organizowana od ponad 15 lat razem z Ministerstwem Edukacji Narodowej. I ci nauczyciele też są zaniepokojeni o to, co się będzie działo. Wystosowali list i myślę sobie, że poza tym rodzice nie dla chaosu w oświacie, to przecież jest organizacja powołana stricte do tego, żeby mówić Ministerstwu Edukacji, że rodzice nie wyrażają zgody na taką rewolucję w oświacie i takie działania w stosunku do ich dzieci. A więc tych sprzymierzeńców, sojuszników mamy naprawdę bardzo dużo. Ale gdybyśmy mówili o tej reformie w jakikolwiek sposób, to nasuwa się natychmiast sformułowanie i podział taki, że w trzech obszarach reforma zrujnuje wszystko, co się da. A mianowicie na pewno są zagrożenia i to bardzo duże dla dziecka i dla rodzica. Chociażby to, że będzie dziecko musiało dojechać, tak, że będzie trzeba dowozić te dzieci, że dziecko w wieku 14 lat będzie musiało wybierać dalszą karierę drogi swojej jakby życiowej.
No to jest ta zmiana, o którym mówiliśmy, tak.
Dalej, że będzie także stworzenie takich szkół, na których na pewno będzie dwuzmianowość, a przecież wiadomo, że walczyliśmy z tym od wielu, wielu lat. Dalej ten chaos programowy, bo przecież będzie z jednej strony stary program, a z drugiej strony nowy program, bo nie ma szans, żeby wprowadzono od razu wszystkie programy nowe. Dalej mamy także moment taki, że przecież nie wszystkie dzieci zdadzą do kolejnej klasy. Co będzie z tym dzieckiem, który nie zda do klasy? Nie ma na razie tej ścieżki, która by powodowała, że to dziecko ma dalej iść i uczyć się. Dzisiaj, pamiętacie Państwo, sześciolatki zostały w przedszkolu i dalej robiły te same działania, dokładnie ten sam program.
Tak, dokładnie ten sam program.
I dzieci bystrzejsze, dzieci, które mają te takie edukacyjne ADHD dobre, tak, straciły, po prostu straciły.
No straciły, to jest zawalony rok.
I tu będzie dokładnie taka sama sytuacja. Dalej oczywiście drugim takim obszarem, który, bo to był ten obszar dla dziecka i dla rodzica. Drugim obszarem, który jest naprawdę, będzie zupełnie rozchwiany, to jest nauczyciel. Ponieważ nieprawdą jest to, co mówi Ministerstwo Edukacji, że nauczyciele nie stracą pracy. Tak, pani minister nie będzie zwalniała. Będą zwalniały samorządy, które są dla dyrektora organem prowadzącym i dla szkoły i dyrektor będzie musiał tę decyzję podjąć, kogo zwolnić. My mówimy, że będzie to około 35 tysięcy nauczycieli, do tego około 20 tysięcy pracowników administracji i obsługi, ale mamy inne badania, które przeprowadziły inne organizacje i tam się mówi o 57 tysiącach nauczycieli, o 35 tysiącach pracowników administracji i obsługi.
Tysiące, tak. No to jest armia ludzi, tak.
Każdy ma swoje badania, to jest armia ludzi, to jest naprawdę mnóstwo ludzi i nieprawdą jest, że szkoły podstawowe przyjmą nauczycieli z gimnazjów, więc nie mają co się cieszyć nauczyciele podstawówki, a także szkół tych już średnich, techników czy liceów, ponieważ nie wiadomo, jaka będzie siatka godzin i ile w tej siatce godzin będzie lekcji. Ja przypomnę także, że związek cały czas mówi o tym, że W polskiej szkole wielu nauczycieli pracuje na niepełny etat. To znaczy liczymy nauczyciela, ale nie liczymy etatu, bo czym innym są etaty, a czym innym są nauczyciele. Bo jest etat nauczyciela polonisty i są dwie nauczycielki po pół etatu. To jest dwoje nauczycieli, tak? W związku z tym to są te liczby, o których mówimy, one mogą jakby być rozbieżność.
No ci, którzy nie pracują na pełnych etatach, mogą mieć największy problem z tym, żeby się utrzymać na swoich stanowiskach w pierwszej kolejności.
Ależ oczywiście, że tak. A poza tym nauczyciele szkół, dyrektorzy szkół podstawowych teraz, którzy mają przedłużone o 2 lata edukację, będą zatrudniali najpierw i dadzą pełny etat temu, przepraszam za określenie, swojemu nauczycielowi, który już jest w tej szkole, a nie będą się martwili nauczycielem z gimnazjum. Tych problemów jest ogromnie dużo i tutaj poza tym nauczyciele będą musieli uczyć właśnie podstawą programową nową i podstawą programową starą. Nie mamy dzisiaj podręczników, też proszę o tym pamiętać. Dalej realizowane będą te zajęcia w różnych budynkach, bo nie ma naprawdę takiej sytuacji, żeby te zajęcia odbywały się w jednym budynku, bo cóż zrobią z budynkami? Oczywiście samorząd, i tu przechodzę do tego trzeciego obszaru samorządowego, to przecież nikt inny jak samorząd będzie musiał to wszystko zrealizować.
Oczywiście i samorządowcy w całej Polsce zdają sobie doskonale z tego sprawę.
Nie dostanie, zdają sprawę. My mamy pisma od samorządów, które już mniej więcej się przymierzają do tego, bo też są też takie samorządy, które mówią tak, póki nie ma ustawy, póki nie ma wytycznych, my na razie nic robić nie będziemy.
Tak.
Ale my, wyprzedzając ten moment, jako Związek Nauczycielstwa Polskiego, wysłaliśmy do wójtów, burmistrzów, starostów, wszystkich rządzących taki list, w którym poprosiliśmy, aby spotkali się z naszymi prezesami oddziałów, bo na terenie naszego województwa mamy wszędzie oddziały. I prezesi tychże oddziałów poprosiliśmy, żeby się spotkali z wójtami i rządzącymi w gminach, żeby porozmawiać, bo naszym zdaniem najważniejszy jest dialog i wiedza Związku Nauczycielstwa Polskiego. Chcielibyśmy, żeby została przekazana samorządom, a wiedza samorządów na temat tego, jak zorganizują tę oświatę, żeby została przekazana nam. I my taką wiedzę posiadamy.
No tyle, że samorządowcy mają ten problem, że tak jak pani powiedziała, nie znają jeszcze szczegółów ustawowych, więc mówią, my możemy się teraz spotkać i porozmawiać, pogdybać trochę.
Ale można usiąść. Tak, ale można usiąść i troszkę, ale wie pan, to gdybanie jest takie, że przecież wiemy, ile mamy szkół, ilu mamy uczniów, ilu mamy nauczycieli i możemy spróbować, przepraszam za określenie znowuż, bo co nie jest absolutnie adekwatne do tego, co będzie się działo, po prostu poprzesuwać te pionki, te osoby, żeby najbardziej racjonalnie to zrobić.
Tak, żeby najbardziej racjonalnie to zrobić, tak.
I my jesteśmy do tego gotowi. Nasi prezesi są do tego gotowi.
Ale powiem pani, co ciekawe, i Solidarność nauczycielska też jest do tego gotowa, bo słyszałem tutaj, rozmawiając z jednym z członków Solidarności, który mówi, że oni też jak najbardziej chcieliby usiąść w tym wypadku z panią wiceprezydent Haręźlak w Zielonej Górze i już pomyśleć o tym, Które gimnazjum, który budynek, który do czego się nadaje, jak to wszystko poprzesuwać.
Chociażby, tak. I o to by właśnie chodziło, więc ja mówię, Związek Nauczycielstwa Polskiego jest związkiem dialogu. Ja jako polonistka, humanistka też uważam, że wszystko da się rozwiązać, lepiej lub gorzej. Nie wszyscy będą zadowoleni, ale kończąc wiele studiów z negocjacji i mediacji, wiem, że to jeżeli jakąś trudną sprawę załatwiamy, to nikt, żadna ze stron nie jest zadowolona, ale w którymś w środku, w momencie dogadania się, po prostu musimy to zaakceptować. I żeby to zrobić jak najmniejszym kosztem w każdej miejscowości, i w Łodzi, i w Gdańsku, i w Poznaniu, i w Zielonej Górze, i w Czerwieńsku, i w Bledzewie, czy gdziekolwiek indziej. Chodzi o to, żebyśmy mogli usiąść, porozmawiać i wspólnie podjąć słuszne decyzje, takie decyzje, które najmniejszym kosztem dotkną dzieci, rodziców i nauczycieli, ponieważ ja jestem związkiem zawodowym i taką perspektywę tutaj będę prezentowała.
I nauczycieli. Pani prezes, to będzie trudne pytanie. Właściwie podejrzewam, że nawet nie będzie pani w stanie...
Nie ma trudnych pytań, być może są <laughs> odpowiedzi, na których nie ma.
To będzie pani miała pewnie delikatny problem z odpowiedzią. Po co ta ustawa w takim układzie? Skoro środowiska, skoro profesorowie, skoro nauczyciele, skoro rodzice, skoro specjaliści w tym temacie, wszyscy sygnalizują, że ustawa jest w tej chwili niepotrzebna i że wprowadzi chaos kompletny w systemie oświatowym i będzie prowadziła do różnego rodzaju zmian, które będą rozłożone w czasie, będą długofalowe i ten marazm oświatowy będzie trwał.
Na tych trzech poziomach, tych trzech obszarach.
Więc po co?
Też się nad tym zastanawialiśmy, tylko że, proszę Państwa, to jest tak, na pikiecie, która odbyła się przedwczoraj przed Sejmem, kiedy miała być czytana ustawa, było tam nas trochę osób, rodziców, samorządowców, rodziców, związkowców i osób, które są niezrzeszone w ogóle. Powiedzieliśmy, że my zwalniamy, my Związek Nauczycielstwa Polskiego zwalniamy Ministerstwo Edukacji Narodowej, partię rządzącą z tego, żeby wywiązała się akurat z tej obietnicy. My ją zwalniamy. Nie będziemy, wszystkie pozostałe, wie pan, ja znam się na oświacie, tak, by tak myślę.
Wszystkie inne realizujcie, tę jedną zostawcie.
Oczywiście też jestem zainteresowana różnymi innymi, ale chcę powiedzieć, że w tej dziedzinie, na której się Związek Nauczycielstwa Polskiego zna, mówimy, proszę, zostawcie nas, zostawcie oświatę, zostawcie to tak, jak jest.
No, wszystkie inne też nie będą zrealizowane, ale to jest inna sprawa.
My państwu zasugerujemy, rządowi, ministerstwu, tak jak i inne związki zawodowe, jak rodzice, jak naukowcy. Powiemy państwu, zasugerujemy, co należy zmienić, co należy poprawić, bo trzeba, bo trzeba. Ale nie róbcie tego teraz i zwalniamy was z tej obietnicy reformy edukacji. Ja myślę sobie, że Koledzy nasi mówią, że tutaj już nie ma żadnej alternatywy do tego, tak jak pan tutaj powiedział, że to wszystko już jest przygotowane i zrobione. Ja mam wrażenie, że jeszcze nie do końca, że jeszcze to otrzeźwienie dotyczące skutków, przede wszystkim skutków będzie. Myślę, że bardzo ważny będzie głos rodziców. Bardzo ważny będzie głos samorządowców, bo ministerstwo czy ktokolwiek inny powiedzie, no tak, jest związkowcem, broni związkowców, broni ich pracy, broni nauczycieli, a przecież w firmach jakichś, czytam w gazecie, że w Gorzowie gdzieś tam w jakiejś firmie też może stracić pracę tyle i tyle osób. Tak, ubolewamy nad tym bardzo, bardzo, ale no każdy pilnuje, przepraszam za określenie, swojego ogródka. Ja wiem, jestem związkowcem, zostałam wybrana, mam obowiązek reprezentować i bronić nauczycieli i pracowników administracji i obsługi, bo to o nich także mowa i oni są jednym z ważnych elementów funkcjonowania szkoły i ja to czynię. I mówię.
A myśli pani, że ktoś z władz wyjdzie do was i będzie próbował porozmawiać?
Oczywiście chcę panu powiedzieć, że wysłaliśmy taką prośbę do gimnazjów, wszystkich gimnazjów w województwie, aby przysłali nam mailowo albo w kopercie swoje osiągnięcia w ciągu tych 16 lat. I proszę sobie wyobrazić, że już tych osiągnięć przynajmniej w tej naszej teczce jest około 100. W związku z tym te takie portfolio, które przygotowaliśmy, chcemy przekazać panu prezydentowi, bo intencją naszą jest jeszcze zainteresowanie i poproszenie pana prezydenta o spotkanie, ponieważ pan prezydent przypieczętuje, może przypieczętować tę ustawę swoim podpisem.
No tak, prezydent właściwie tak na dobrą sprawę może wszystko wywrócić do góry nogami.
Dlatego chcemy się spotkać z panem prezydentem, wręczyć mu te nasze osiągnięcia gimnazjów w ciągu tych 16 lat, bo to nie jest tak, że to jest tylko tak, jak próbuje się wmówić, element przemocy, element destabilizacji i przygotowywania do testów. Nie, to nie jest tak. Przemoc jest także w szkole podstawowej, przemoc jest także poza szkołą, przemoc jest w szkołach ponadgimnazjalnych dzisiaj, ale szkołach średnich.
A pewnie i na uczelniach znajdziemy tak.
Generalnie w ogóle generalnie środowisko, czy też społeczeństwo nasze jest troszkę może podenerwowane i stąd te elementy agresji. Ale to nie przesądza, żeby tę szkołę po prostu gimnazjum jako gimnazjum likwidować. Tu trzeba po prostu dać receptę, dać lekarza, dać pedagoga, psychologa, logopedę, tych wszystkich ludzi, którzy się znają na oświacie, którzy wiedzą i którzy potrafią, jeżeli jest ten stres, jeżeli jest ta agresja, to należy ją rozładować. Ale mam nadzieję, że głos i przekazanie tych osiągnięć gimnazjów, które już zostały nadesłane. I apeluję jeszcze, mamy dzisiaj cały dzień, ja w nocy wyjeżdżam do Warszawy, apeluję do tych, którzy Państwa słuchają, żeby jeszcze gimnazja przysłały nam. Adres jest na stronie internetowej, bez problemu Państwo znajdziecie. Proszę przyślijcie, żeby tych osiągnięć gimnazjów było jak najwięcej. Ale myślę sobie, że ważny będzie, z całej Polski trochę będzie.
No z całej Polski myślę, że to będzie liczone w dziesiątkach kilogramów papieru, tak?
Tak, myślę, że tak, myślę, że tak. Dwa, przygotowaliśmy też element taki, no trochę happeningowy, Bierzemy ze sobą kredę, połamaną kredę, fragmenty kredy, no i chcemy przed Sejmem tę kredę wysypać, pokazać, że to są jednak mimo wszystko złamane kariery uczniowskie, czy złamane kariery nauczycielskie, które no będą musiały być, ponieważ nauczyciele nie będą mieli pracy. I chcę też jeszcze ostatnie zdanie może powiedzieć, że liczymy na to, że samorządowcy jeszcze raz, kolejny, bo robią to naprawdę cały czas. Otrzymujemy te sygnały, listy, pisma, rady gmin, rady miast podejmują uchwały o tym, w jaki sposób wpłynąć na to, żeby ta reforma się po prostu nie odbyła. Mam nadzieję, że ten głos samorządowców rozsądny, mądry, wyważony, zrównoważony po prostu będzie kolejnym elementem na to i kolejnym składnikiem tego, że my po prostu doczekamy się tego, że ta reforma zostanie w jakiś sposób tutaj niezrealizowana.
Na pewno będziecie widzialni jutro w Warszawie, co do tego nie ma wątpliwości.
Zapraszamy wszystkich na manifestację, jeżeli Państwo chcecie. Zapraszam do kontaktu z nami. Sikorskiego 15D w Zielonej Górze. W każdym mieście jest oddział Związku Nauczycielstwa Polskiego. Autokary są, jeżeli macie życzenie z nami pojechać, bardzo proszę. Będzie to także wasz element i wasz wkład w to, na niezgodę na to, co w edukacji się dzieje.
Bożena Mania, prezeska Lubuskiego Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dziękuję pani bardzo serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, kłaniam się Państwu, życzę słoneczka.